Waldek i Dorota z Rolnik szuka żony niebawem się pobiorą? Tak wygląda ich związek z bliska, jak rodzina. Miłość Waldemara i Doroty, mimo początkowych trudności, trwa w najlepsze. Zakochani chwalą się wspólnymi kadrami i wszystko wskazuje na to, że doskonale czują się w swoim towarzystwie. Czyżby rychły ślub wisiał w powietrzu? Oto, jak ich związek wygląda z bliska. Rolnik szuka żony. Waldemara i Dorotę łączy podobna przeszłość. Waldemar Gilas w programie Rolnik szuka żony randkował ze swoimi kandydatkami w najlepsze. Podczas spotkania z Dorotą rozmowa wkroczyła na temat rodzicielstwa. Oboje mają bowiem dzieci z poprzednich związków. Ich pociechy są w podobnym wieku, więc oboje wyrazili przekonanie, że kilkulatkowie z pewnością by się zaprzyjaźnili. Czy rzeczywiście tak się stało? Najnowsze zdjęcia, jakimi para chwali się w mediach społecznościowych, dobitnie na to wskazują. Rolnik szuka żony. Waldemar i Dorota razem spędzają każdą wolną chwilę. Waldemar z Rolnik szuka żony wraz z Dorotą spędził Sylwestra, a na Instagramie nie brakowało górnolotnych miłosnych deklaracji. Rolnik nie ukrywa bowiem, że Dorota jest jego największym szczęściem. Uczestnicy randkowego byli ze sobą także Boże Narodzenie, jednak Marta Manowska nie zaprosiła ich do świątecznego odcinka. O ich wspólnych aktywnościach fani mogli się zatem dowiadywać tylko od swoich ulubionych bohaterów. Tak było także tym razem. Gdzie udali się wraz z dziećmi? Rolnik szuka żony. Waldemar i Dorota na wspólnej wycieczce z dziećmi. Waldemar i Dorota z Rolnik szuka żony postanowili skorzystać z zimowej aury i wraz z synami udali się na wycieczkę na jeden ze szlaków Beskidu Żywieckiego. Sformułowanie, jakie padło w sieci, dobitnie potwierdza, że od kilku miesięcy wszyscy tworzą zgraną rodzinę. Hodowca krów z Kujaw najnowsze zdjęcie okrasił bowiem określeniem nasza czwórka. Fani pieją z radości, normalnie, jak rodzina.
Zakochani opublikowali fotos, na którym w śnieżno-białej scenerii, ubrani w ciepłe zimowe kurtki, zapozowali wraz z dziećmi. Małoletni ustawili się tyłem, więc nie można było zobaczyć ich twarzy, za to uśmiechy rodziców nie pozwalają wątpić, że bawili się doskonale. Jak sądzicie, czy Waldemar z Rolnik szuka żony już myśli o kupnie pierścionka zaręczynowego dla Doroty?